Witam Państwa ponownie, tym razem w wiadomościach samorządowych. W dzisiejszym wydaniu burmistrz powie m.in. o modernizacji dróg w naszej gminie.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pula informacji o tym, co planujemy, co nam się udało, z czym mamy kłopoty. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że udało nam się wygospodarować dodatkowe środki na modernizację dróg. Wiecie Państwo, że cały czas potrzebne są duże pieniądze, żeby takie drogi budować i je naprawiać. Udało nam się wygospodarować kwotę około 200 tysięcy złotych i dzięki temu chcemy jeszcze w tym roku wykonać pewne prace modernizacyjne poprzez budowę nowych nawierzchni kilku odcinków dróg na terenie naszego miasta i gminy. W tej chwili czekamy na rozstrzygnięcie przetargu na wybudowanie nowej nawierzchni drogi ulicy Łokietka. Jest to droga, która łączy ulicę Krzywoustego z ulicą Kanałową. Robimy to na podstawie istniejącej dokumentacji pozwolenia na budowę. Chciałbym, żeby zostało to zakończone do końca listopada tego roku. Natomiast będziemy wykonywać tak zwane wylewki asfaltowe w kilku miejscach na terenie naszej gminy. Myślę, że bardzo ucieszą się mieszkańcy Świecka, którzy czekają od wielu lat na odcinek drogi utwardzonej dojazdowej do świetlicy wiejskiej i do punktu przedszkolnego i tam właśnie będziemy wykonywać drogę w miesiącu październiku. Będziemy wykonywać krótki odcinek drogi dojazdowej do osiedla Słonecznego, wyjazd z ulicy Dworcowej. Będziemy wykonywać również drogę asfaltową dla szkoły w Golicach. Wiecie Państwo, że żeby wjechać do szkoły w Golicach, trzeba pokonać krótki odcinek drogi gruntowej. W tej chwili ta droga będzie całkowicie wyasfaltowana. Będziemy również wykonywać około 120-metrowy odcinek ulicy Krótkiej. To jest przedłużenie ulicy Krótkiej w kierunku do hurtowni, która tam się znajduje i nie tylko. Jest tam kilka domów również mieszkalnych. Na taki odcinek, na jaki sobie możemy pozwolić, również wykonamy z nawierzchni asfaltowej. Planujemy jeszcze dwa krótkie odcinki, takie wylewki zrobić, jeżeli chodzi o wjazdy na nieruchomości, ale to w ramach oszczędności ewentualnych, które moglibyśmy osiągnąć w trakcie przetargu. Wiem, że czekają również na nową drogę mieszkańcy ulicy Słowiańskiej. Bardzo Państwa przepraszam, ale okazuje się, że ta droga nie może być naprawiona. Trzeba po prostu zrobić na całej długości wylewkę asfaltową. Ona jest po prostu w bardzo złym stanie technicznym. Próbowaliśmy za pomocą ekspertów zapytać się, czy można zrobić tam tylko cząstkowe naprawy. Okazuje się, że nie, także planujemy w przyszłym roku cały ten odcinek drogi zrobić nowy, włącznie z fragmentem podwórka i mam nadzieję, że to będzie Państwa, mieszkańców tych okolic satysfakcjonowało.
Proszę Państwa, to są wszystkie prace, jeżeli chodzi o nawierzchnie drogowe, które wykonamy w tym roku. Natomiast będziemy do końca roku oczywiście dbać o to, żeby nie było dziur w drogach, będziemy te dziury łatać, mamy do tego wybraną firmę i mam nadzieję, że ci mieszkańcy, którzy na razie nie mają dróg utwardzonych, a mieszkają przy drogach gruntowych, będą z tego powodu zadowoleni. Została wybrana w drodze przetargu firma, która ma wykonać bardzo poważne czyszczenie kanalizacji deszczowej na terenie naszego miasta. Wiemy wszyscy o tym, że kanalizacja deszczowa jest taką strategiczną kanalizacją, która odprowadza wszystkie wody opadowe z terenu naszego miasta do kanału Czarnego i dalej, do rzeki Warty i rzeki Odry. I musimy o tą kanalizację dbać. Postanowiłem również w tym roku przeprowadzić kolejny etap prac związanych z czyszczeniem kanalizacji deszczowej. Jest to praca o wartości około 40 tysięcy złotych. Polegać będzie na tym, że firma specjalistyczna za pomocą odpowiedniego sprzętu będzie otwierać kanalizację deszczową i wykonywać czyszczenie tej kanalizacji metodą ciśnieniową i każdą możliwą do wykonania po to, aby wszystkie wody opadowe, które spływają z terenu miasta w dwóch miejscach, to jest przy ulicy Strzeleckiej oraz przy ulicy Konstytucji, trafiały do kanału i żeby z miasta została w odpowiednim czasie odprowadzona woda opadowa, czyli to wszystko, co płynie z nieba. Wielu mieszkańców nie rozumie tego, że wody deszczowe to nie są wody podziemne. I szanowni Państwo, nawet gdybyśmy zbudowali kolejne odcinki kanalizacji deszczowej, to nie znaczy, że nie będziecie Państwo mieli wody w piwnicach. W momencie, kiedy będzie wysoki poziom wód gruntowych, szczególnie na skutek podnoszącego się poziomu w rzece Odrze, ta woda niestety będzie. Proszę Państwa, możecie zabezpieczyć się tylko i wyłącznie wykonując izolacje poziome i pionowe swoich nieruchomości. Kanalizacja deszczowa powinna być szczelna i powinna zbierać wodę tylko wyłącznie opadową. Bo wiele osób twierdzi, że jeżeli byłaby kanalizacja na ich ulicy, to wtedy nie byłoby wody w piwnicy. Proszę Państwa, to jest nieprawda i my oczywiście planujemy budować kanalizację. Mamy plany przygotowania w przyszłym roku dokumentacji na przykład na kanalizację deszczową ulicy Kopernika, ale niestety taka sytuacja nie spowoduje tego, że będzie niski poziom wód gruntowych i po prostu woda się nie będzie w tych nieruchomościach pojawiać. Ona się po prostu będzie pojawiać, dlatego proszę bardzo, żeby wspólnoty planowały z udziałem gminy oczywiście wykonywanie prac w własnych punktowych obiektach i dopiero wtedy będzie pożądany efekt. Jak Państwo wiecie, internet w tej chwili, mimo że jest bardzo dostępny, można tam różne rzeczy zapisywać, można różne zdjęcia wrzucać, można robić różnego rodzaju spotkania. Nie jest medium Bezimiennym. Wszystkie te osoby, które dokonują różnego rodzaju wpisów, dokonują różnego rodzaju dyskusji poprzez to, że posiadają urządzenia, które są zarejestrowane czy też niezarejestrowane, są w tej chwili, proszę Państwa, do zidentyfikowania. I w związku z tym, że w ostatnim czasie pojawiło się trochę, a może więcej, niesprzyjających dla mnie wpisów dotyczących mojej bezpośredniej osoby, nie tylko jako burmistrza, ale również jako osoby prywatnej, podjąłem decyzję, żeby znaleźć te osoby, które dokonują takich wpisów. Uważam, że są to wpisy nieuprawnione, nieprawdziwe, niezgodne z rzeczywistością i ustaliłem kilka osób, które takich wpisów dokonują i w tej chwili podjąłem decyzję, aby rozstrzygnąć w drodze sądowej z tymi osobami te opisy, które zostały tam wprowadzone. Osoby, które mnie przeproszą, czy w internecie, czy w formie gazetowej, nie będą ponosić konsekwencji, bo jest możliwa droga prawna, która zmusza te osoby do podjęcia takich działań, a te osoby, które niestety dokonują wpisów, wydaje mi się, że są bezimienne, nie do wykrycia, będę na drodze sądowej od tych osób żądał różnego rodzaju odszkodowań bądź też zadośćuczynienia. Jest mi bardzo trudno to mówić, jest mi bardzo przykro, że wiele osób nie widzi tego, co się dzieje w naszym mieście, nie widzi tych zmian, nie widzi mojej pracy i próbuje w jakiś sposób w internecie, czy też na różnych forach mnie oczerniać, jak również działanie naszej gminy. Szanowni Państwo, nie ma w tej chwili anonimowości wśród tych osób. Ja znam w tej chwili 6 osób, które dokonują takich wpisów pod różnymi nikami i będę od tych osób dochodził odszkodowań i będę informował mieszkańców za zgodą sądu o nazwiskach tych osób i działaniach, które te osoby podejmują. Zauważycie Państwo wkrótce i w internecie, i w gazetach przeprosiny, które będą kierowane do mojej osoby i nie będę sobie pozwalał na to, że będę w bezkarny sposób pozwalał tym osobom na dokonywanie takich wpisów, bo one są w dalszym ciągu nieprawdziwe, oczerniają mnie, moją rodzinę oraz pracę, którą wykonuję. Staram się wykonywać pracę jak najlepiej potrafię, zgodnie z moją wiedzą, z systemem prawnym, jaki obowiązuje w Polsce i nie życzę sobie, żeby ktoś po prostu próbował to wszystko przeinaczać, przekłamywać, czy też działać na niekorzyść naszej gminy. Szanowni Państwo, internet nie jest bezimiennym i anonimowym źródłem informacji. W tej chwili jest to bardzo łatwe do uzyskania, do ustalenia, do zapoznania się i po prostu bardzo proszę, żeby te osoby, które mają takie zamiary, nie robiły tego więcej i żeby mi pomagały w mojej pracy, a nie przeszkadzały, dokonując różnego rodzaju manipulacji, bo tak to ja odczuwam.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już w następnym wydaniu Wiadomości Samorządowych.